Też
Aha. A, zobacz. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj wycieczka fajna do Przywidza nad jeziorko. Pętelka 85 km. Pogoda piękna, jest niedziela, teraz 9:17, żeśmy wyjechali, to było coś 9 chyba 10 z domu. Także traska przez Trąbki Wielkie. W Kleszczewie wtedy w lewo, do Przywidza. Tam ładna przerwa, tak zwany chill out. I wtedy będziemy wracać przez Skarszewy do domku. Taka pętelka mała. No. Marzenka na swoim nowym rumaku Treku FX3 Fitness. Wczoraj była jazda dziewicza 88 km. Także jak na razie zadowolona. Żeśmy kombinowali z ustawieniem, po drodze od razu była okazja kombinować z ustawieniem siodełka, pozycji odpowiedniej na rowerze, także mniej więcej optymalnie wszystko ustawione. No i dalej będziemy, jak coś będą jakieś dolegliwości, będziemy dalej ustawiać. A o rowerku gdzieś tam na jakimś przystanku coś opowiemy. Bardzo fajny rower, bez amortyzatora, na sztycy karbonowej, znaczy sztycy, przepraszam, to nie sztyca, tylko widelec, zawsze to mylę.
Leciutki.
Na widelcu karbonowym myśleliśmy, że przykładowo Marzenka będzie to odczuwać, ale jest jeszcze bardziej zadowolona niż na amortyzatorze.
Mówi, że normalnie jakby Mercedesem jechała. Z malucha na Mercedesa jakby się przesiadła, nie? A miała ten rower, jak na poprzednich filmikach widzieliście, taki, nie wiem, no rama to była typu, mi się wydaje, miejska.
Ale kupowany był jako trekking.
W sklepie pani mówiła, że to trekking, że to...
W sklepie. Miała.
No mi się wydaje, że osprzęt tylko trekkinga było wrzucona do ramy, kurde, miejskiej, no nie wiem. Może się mylę. Nie chcę nikogo oczerniać, ale mniejsza z tym, jest nowy rowerek, jest zadowolenie. Także zobaczymy, co na razie zadowolona. Zobaczymy, jak będzie przerwa, to go przedstawi. Uważaj, uważaj, światła! No tutaj trzeba skręcić. Marzenka się zagapiła z tego wszystkiego. Zdążysz, nie zdążysz? Już miga. Się trochę zagapiła z tego wszystkiego.
Ja słuchałam, co ty mówisz i patrzę, faktycznie chodzi.
Ja myślałem, że pamięta, że tu skręt jest, bo już nieraz żeśmy stąd jechali, no ale zdarza się.
Zamyśliłam się.
Zamyśliła się, tak zakochana w swoim rowerku, że już poza rowerkiem świata nie widzi, świateł ani nic, nie? <laughs> Dobra, będziemy się widzieć na trasie, coś tam fajnego to nagramy.
I co teraz?
Tam normalnie ścieżką jedziemy rowerową.
Chyba na nawigację patrzeć, nie?
Także tak, rowerek przedstawimy później, dobra, to będziemy się widzieć. To na razie. Jedziemy sobie drogą 222, która kieruje się na Gdańsk. A wybrałem tą drogę dlatego, bo dzisiaj niedziela, jest mniejszy ruch, bo w tygodniu to naprawdę nie polecam tej drogi, bo naprawdę dużo tirów, autobusów, samochodów osobowych, także mogłoby być trochę niebezpiecznie. A dzisiaj to myślę, że to będzie troszeczkę na pewno będzie bezpieczniej. Tak samo wybrałem tą drogę, żeby jechać do Przywidza, do Przywidza tą drogą, a nie z powrotem, bo już właśnie wtedy są powroty do domów. To ruch będzie też wzmożony. Droga nowa, fajna, pięknie się jedzie.
O, jedziemy tutaj. O, wjechaliśmy do Trąbek Wielkich, tutaj co zrobimy?
A widzisz,
Przystaneczek. No, nie widziałaś tablicy?
no jo, to jo, kurwa.
Trąbki Wielkie? No, to tutaj zaraz po prawej będzie taki parking, zaraz tam sobie jedziemy. No. Tam kiedyś stolik był taki na środku, chyba jeszcze jest. Myślę.
A jest taki zaciszek czy wiaterek?
No tutaj zaraz na tym placu po prawej stronie.
Jest, to coś tam jest, widzisz? Koło drzewka?
No. Bo tam jeszcze jakiś tam, nie wiem, grill bar jest chyba w sezonie on działa. A tutaj właśnie na środku jest stolik, no.
No.
Tam sobie jedziemy. No, to my sobie zjemy po kanapeczce,
Kuchnia polowa.
a wtedy my sobie zrobimy po kanapeczce jeszcze jakieś tam przedstawimy ten nowy rowerek. Pokażemy, co to za sprzęt jest, co to za maszyna. Tak jak mówiłem, prezentacja nowego rowerka. A jest to tak jak Trek FX3 Fitnes. Oczywiście był bez bagażnika, bagażniczek sobie doczepiliśmy, bo wiadomo, my to sakwy mamy. Co tu zaprezentować? No to pierwsze tak. Rowerek się prezentuje w całej okazałości. Napęd 1 na 10. Przerzutki Shimano Deore.
Bardzo fajnie to chodzi. Jest optymalnie do tego rowerka. Rozmiar S, bo tam był przedział właśnie, że tam do 1,60 m SK, coś takiego. A Marzenka ma 1,58 m, to SK jest optymalnie. I muszę powiedzieć, że w SC jest, że rama jest troszeczkę niżej schodzi, bo w MC to już rama jest wyżej, tak jak przykładowo w moim gravelu. Jest tak rama, a w SC jest leciutko obniżona i jak dla kobiety to jest nawet super sprawa. Można swobodnie wsiadać. Fajne gripy. Liczniczek Sigmy dokupiony, ale to może innym razem. Oponki 700C na 32 to są typowo szosówki. Można z tego roweru zrobić gravelka, dołożyć mu troszkę szersze oponki 35, 38, 40 i już mamy eleganckiego gravelka. Ale jak na razie po szuterkach to te oponki się nawet i sprawują, bo Marzenka sobie radzi. Koła Bontrager, TLR, nie wiem jak to, co to tam, tubeless oczywiście, że już można na mleku jeździć. Oponki H2 Comp też Bontragera z wkładką antyprzebiciową. Także rowerek naprawdę się sprawuje, leciutki, 11,5 kg waży. 11, tam 11, no coś 11,5 kg. Widelec karbonowy, leciutki, nieamortyzowany, ale mówi, że nic nie odczuwa, jakby wtedy miała amortyzowany widelec, to nie odczuwa tego, że jest jakaś różnica, a nawet lepiej. Bo inny komfort jazdy jest taki jakby ten rower taki sztywniejszy. No po prostu nie wiem, może komuś to nie... Trzeba spróbować, komuś to może nie pasować, ale... No jest inna konstrukcja ramy jak w tamtym trekkingu, bo tamten, no mówię, to jest taki chyba był bardziej miejski, coś konstrukcja miejskiego rowera i naprawdę było ciężko, żeby czy prędkość rozwinąć, czy pod górkę. No na tym rowerku jest. Zakupiony był w dobrerowery.pl, które naprawdę polecam.
I za co chciałem z tego miejsca, jeżeli to będą, może do nich dotrze, podziękować całej ekipie Dobre Rowery, bo czas przesyłki było kompletowania od 5 do 7 dni, bo rowerek był nie u nich w sklepie, tylko gdzieś na zewnętrznym magazynie. Napisałem maila, czy byłaby możliwość przesłania do piątku, bo na weekend by chcieliśmy mieć rowerek już do jeżdżenia. Panowie stanęli na wysokości zadania, zrobili wszystko, żeby go wysłać jak najwcześniej. Także dziękujemy pięknie za to. Jesteśmy normalnie zobowiązani, <laughs> jak to się mówi. I na pewno już nie był to ostatni zakup w tym sklepie. Jest rowerek i muszę powiedzieć, że rowerek już przyszedł w całości, skręcony. Jak to bywa zawsze w kartonie, że koło jest przednie osobno. Tu był w całości skręcony, tylko po prostu trzeba było kierownicę dokręcić. Była odkręcona i tak wzdłuż rowera. Z przeglądem zerowym od razu podbite wszystko, także no sklep rewelacja. Polecam, polecam. Naprawdę panowie, pełen profesjonalizm. Także naprawdę dziękujemy. Pozdrawiamy panów. Pana Jana Piątkiewicza, którego oglądamy na YouTubie i bardzo fajne recenzje tych rowerków. No i z tych recenzji właśnie żeśmy coś wybrali. Polecamy kanał dobrerowery.pl, tam jak ktoś szuka roweru, tam są takie recenzje, wszystko przedstawione, jaki rozmiar dobrać, jaki można dzwonić do tego sklepu i wszystko nawet przez telefon doradzą, powiedzą. Także polecam, polecam. To żadna reklama, żadna reklama, nikt nam za to nie płaci, żaden sklep. Tylko jesteśmy tak zadowoleni, że po prostu musiałem to przedstawić, powiedzieć, bo jest sklep naprawdę rewelacja. W innych sklepach nawet od Rometa, jak kupowałem bezpośrednio, to musiałem złożyć go, musiałem zrobić jeszcze przegląd zerowy dodatkowo w punkcie serwisowym Rometa, a tutaj nie, tu jest wszystko już przychodzi. Także nawet jak kurier przyjechał, to jeszcze był zdziwiony, mówi, te rowery już coraz większe robią, nie? <laughs> A to był po prostu taki duży karton, że był rower w całości.
Jak ktoś by chciał coś wiedzieć o tym rowerku więcej, no to pytać, pytać, bo co będziemy wiedzieli, to możemy podpowiedzieć. Jak na razie jest super, jest naprawdę rama aluminiowa, jest leciutki, sprawuje się. Wczoraj była dziewicza jazda, jak to się mówi, 88 km, no i rewelacja. Marzenka mówi, że w ogóle nie zmęczona, a na tamtym trekkingu jak jeździła, to 80 km to już był dla niej wyczyn, wyczyn i to straszny wyczyn. Już pod koniec to już naprawdę nieraz się zastanawialiśmy, czy po syna nie dzwonić, żeby po nas przyjechał. Także jest różnica w pozycji na rowerze, jest różnica we wjeżdżeniu, w przerzutkach i tak dalej, bo samo widać, jak tu jest w tamtym trekkingu było niby 3 blaty z przodu, a 7 z tyłu, a tu jednak jest 10 z tyłu, 1 z przodu, ale ten 10 to proszę zobaczyć, jak jest jak w góralu, także żadna górka tu nie sprawia żadnego problemu, żadnego. No bidony trzeba było dokupić, to wiadomo, tego nie ma w komplecie, ale jesteśmy zachwyceni tym rowerkiem. No to tyle. No to ruszamy po krótkiej przerwie. Teraz wjeżdżamy w Trąbkach Wielkich na ścieżkę rowerową, która praktycznie ciągnie się aż do Straszyna. Ale my nie będziemy jechać do Straszyna, tylko w Kleszczewie będziemy skręcać w lewo na Przywidz. I w prawo. O, i tu co zjedziemy gdzieś.
No tak.
Może tam idziemy na plażę, co? Tam na plażę trochę dalej. To nie wiem. Gdzieś tutaj sobie przycupnąć. No nie wiem, to zobaczyć. Objechaliśmy sobie ładnie jeziorko dookoła. I wracamy na naszą drogę wyznaczoną do domu. Fajnie, trochę żeśmy sobie poleżeli w słoneczku, na ławeczce. No i teraz już żeśmy oficjalnie wyjechali z tego. Okrążyliśmy jeziorko, jesteśmy na parkingu. I przez Przywidz i w stronę Skarżyw. Ach, fajnie. Dobra, dawaj.
A, tu mamy kościół przy Widzu. Bardzo ładny. Bardzo fajny. Jak na razie takie przytulna miejscowość mamy. Uwaga.
Ach, jak ładnie.
Będziemy skręcać.
Ja nie spojrzałam na nawigację.
I Skarszewy.
Do góry gdzie żaden nie wjeżdżał.
Czekaj, bo samochód jedzie.
Tu chodźka jeszcze.
Chodnikiem?
No, a to chodnik?
No.
Teraz to Kokoszkowy?
Tam na Kokoszkowy, tak.
No, to nawet tutaj mogę to przyjechać zrobić. Nie wpadłam na to, ale...
Nie wiem.